Siema, robimy dzisiaj bareczki, ale powiem tak, że strasznie mi cycki bolą. Ręce do góry podnieść, to jest delikatny ból. Zakwasy. Zakwasy na cyckach, bo byłem ostatnio robić klatę, ale nie u siebie, tylko w mieście w sieciówce. Miałem wejściówkę za darmo, to skorzystałem z niej. I jedna zmiana siłowni, zmiana sprzętu i od razu masakryczne zakwasy na cyckach. Aż bolą, no ale dobra. Jakoś zaraz zrobimy sobie rozgrzeweczkę, rozruszamy się, rozbijemy te zakwasy, ten ból i spróbujemy zrobić bareczki. Dobra. To zaczynamy. Ciężki trening, 5, może 7 powtórzeń, 5 serii. I opuszczam do wysokości nosa, maksymalnie brody. Do kąta prostego w łokciu nie opuszczam niżej. Co ponoć jest błędem, ale niech sobie będzie i błędem. Ciężki 5. I jeszcze 4 seryjki. Jestem dzisiaj po dwóch posiłkach, czyli jakaś tam moc powinna być. Czasami ćwiczę po jednym skromnym i to, ale to różnie bywa z tymi posiłkami i z tą mocą na treningu. Wszystko zależy też od pogody. Na przykład dzisiaj jest duszno. Jest okropnie duszno. Ale dobra. Jedziemy dalej z tym. No to 5 serii poszło, po 5 powtórzeń. Nałożymy coś tutaj i zrobimy oto ćwiczenie. Zrobimy, tylko że chyba wyjdę na zewnątrz, bo tu jest o wiele bardziej gorąco niż na zewnątrz. Tu jest temperatura wczorajszego dnia. Wczorajszego upalnego dnia, a dzisiaj już jest chłodniej na zewnątrz niż wczoraj. Dobra, idziemy tam. Ok. No i jesteśmy poza siłownią. Lecimy. Chłodne powietrze czuć na gołej skórze. Można rzucić, wbija się w ziemię. A właśnie. A ty robisz siłowy trening? 5 powtórzeń, 5 serii? Bo ja tak.
I lecimy dalej z tym tematem. Będziemy rzucać troszkę po ziemi. Ubijać ziemię. Ok, dobra. I ostatnie ćwiczenie. Dwa ćwiczenia zrobione, 5 serii po 5 powtórzeń. Ciężko, ciężko, ale lecimy dalej. Ostatnie serie. Ostatnie ćwiczenie. Ciężko, ale dobrze ciężar dobrałem, bo poszło te 5 powtórzeń. I na samym dole nie luzowałem się. Nie, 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 nie. Starałem się nie luzować nie tych mięśni, tylko cały czas spina, tak jakby no do końca, prawie do końca opuszczałem. Ale cały czas w napięciu byłem i z powrotem góra. Czyli przez 5 powtórzeń było cały czas jednostajne napięcie. Nie było, że o i następne powtórzenie, tylko cały czas napięcie było. Ok, jeszcze 4 seryjki i kończymy ten trening. Dobra. No i koniec treningu. Bareczki zrobione. Cyk, spina, tak to wygląda. I co jeszcze, coś jeszcze? Aha, o. Powiedz, co źle robiłem. Zostaw komentarz, zostaw lajka. Jeśli interesuje Cię to, możesz subskrybować. Popatrz od czasu do czasu, co ja tu wyprawiam w tej wiejskiej siłowni. Jak sobie amatorsko tutaj ćwiczę. Dobra, kończymy, idziemy coś jeść. Jakoś żarcie sobie trzeba zrobić. Kumpel jeszcze wpadnie na trening, to wpadnę na pogaduchy. Pogadamy o treningu i nie tylko. I będzie fajnie. Dobra, jeszcze raz. Cyk, spina i do następnego, cześć.